Najważniejsza kwestia to jest pozycja. I są pozycje, na które <clears throat> przepraszam, trudniej wprowadzić piłkarza tak, żeby nie było wątpliwości co do tego, że przyszedł wzmocnić zespół, a są takie, na których łatwiej. Pozycja bramkarza jest na pewno tą łatwiejszą, bo tam jest dużo kwestii niezależnych i o ile w przypadku Gikiego podejmowałem ryzyko, że nasza gra ofensywna może na tym ucierpieć w tym sensie zachowań naszych modelowych, o czym wspominałem też na konferencji pomeczowej, czyli Giki ma duży spokój, dużą jakość piłkarską w grze nogami, ale nie zawsze decyzje, które podejmował, były optymalne z punktu widzenia naszego specyficznego modelu i przez to z jednej strony nie można powiedzieć, że popełniał błąd, bo piłka trafiała w miejsce docelowe, ale przez to, że trafiała tam czasami zbyt szybko, nie było to korzystne dla naszych partnerów i przez to nasza gra ofensywna nie była optymalna. Ale do czego zmierzam? Że w tej sytuacji wiedziałem, że ryzyko łatwiej jest podjąć, bo Giki dawał inne rzeczy, szczególnie spokój, szczególnie doświadczenie i takie pokazywanie, że my tam cały czas jesteśmy, że my na boisku siebie słyszymy i, i siebie komunikujemy, a to, to było ważne. W przypadku piłkarzy takich jak Lirim czy Noach, te dwie pozycje są dosyć specyficzne, szczególnie w naszym systemie, bo tam niektóre zachowania, gdzie w, powiedzmy w takim klasycznym graniu ten środkowy pomocnik zawsze musi wbiegać w przestrzeń, to u nas raczej chcemy, żeby tę przestrzeń zwalniał dla innych piłkarzy i wykonywał ruchy odwrotne. I stąd jest trudniej, bo patrząc na proces treningowy i na rywalizację też w zespole, bo ja nie jestem zwolennikiem dawania komuś szansy tylko dlatego, że przyszedł i musi tę szansę otrzymać. Ja wychodzę z założenia, że ktoś gotowy wtedy wskoczy do składu, bo gdyby mecz prawdopodobnie, gdyby sytuacja Marka miała miejsce